Centrum Paderewskiego w Kąśnej Dolnej ma nowego dyrektora. Został nim Łukasz Gaj, śpiewak operowy. O wyborze szefa tej instytucji zdecydował konkurs, na który zgłosiło się pięciu kandydatów z Warszawy, Wrocławia, Krakowa, Tarnowa i Ciężkowic. Wyboru dyrektora dokonała specjalnie powołana dziewięcioosobowa komisja. Za kandydaturą Łukasza Gaja opowiedziało się osiem osób.
Oferta była najbardziej zbliżona do oczekiwań naszych jako powiatu, najbardziej realna i dająca tej instytucji możliwość rozwoju wielopłaszczyznowego. Na pewno w swojej ofercie podtrzymał dotychczasową działalność centrum, czyli te koncerty, te, które weszły już w kalendarz, pozostają, plus dodatkowe, dodatkowe pomysły, czyli warsztaty dla dzieci i młodzieży ze szkół muzycznych i nie tylko. Zmiana wizerunku tegoż obiektu, no, na pewno park uzyska inny, inny obraz. Do tego do, w pomysłach jeszcze jest to, by dworek Paderewskiego pokazać z innej strony, pokazać, że tutaj żył i komponował Ignacy Jan Paderewski, ale nie tylko jako muzyka chcemy go pokazać, ale przede wszystkim jako męża stanu, Polaka, wielkiego patriotę.
Dodajmy, że nowy dyrektor oficjalnie obejmie swoją funkcję na początku października.
Nie ma nic ważniejszego niż bezpieczeństwo Twoje i Twoich bliskich. Zaufaj nam i sprawdź swój samochód na jednej z najnowocześniejszych stacji diagnostycznych w mieście. M P K. Ponad sto lat w biznesie motoryzacyjnym. Doświadczenie, które procentuje.